W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zablokować treści na YouTube. Istnieją dwie możliwości. Pierwsza to ukrycie pojedynczego filmu, a druga to wyłączenie rekomendacji całego kanału. W przypadku pojedynczego filmu musisz kliknąć w trzy kropki, które się pojawiają, a następnie wybrać opcję Nie interesuje mnie. W momencie, gdy to zrobisz, film zostaje ukryty, a YouTube bierze pod uwagę Twoją decyzję. Choć algorytm czasami może się pomylić i nadal polecać podobne treści, zazwyczaj zaczyna ich stopniowo unikać. Jeśli jednak wciąż zobaczysz podobne filmy, możesz ponownie klikać Nie interesuje mnie. Druga opcja dotyczy całego kanału. Wystarczy, że ponownie klikniesz trzy kropki przy filmie i wybierzesz Nie polecaj tego kanału. Od tego momentu YouTube nie będzie już proponował Ci żadnych filmów z tego źródła. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługi iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.